Hej, witajcie w drugim odcinku zagrajmy Minecraft Alpha.
Później się uwija pewnie koszulka na parze, podejrzewam. Łączy się później z tą kremówką, wiesz, to.
Tak. <clears throat> Jak widzimy, ten księżyc przyspieszył trochę.
Musisz pilnować, bo ja przecież zapomnę, jak zapomniałam.
Przyspieszył. No, przyspieszył. Dobrze. No to się możemy już powoli zbierać.
Tylko kupować.
Musisz, tak, ale musiałabym coś pić.
No to drzwi. Dobra, chodźcie drzwi do mnie.
No to jest na internecie cały czas, widzisz, to jest strona, to jest blog.
Dobra.
Kobieta prowadzi blog kulinarny.
Dobra. To sobie spieszymy. Nic nie ma. Dobra. Kilof. Kilofem.
A jeszcze jest taki placek z liturgii.
Dobra. <clears throat> To jeszcze skrzyneczka.
Pokażę ci go, coś zrobić.
O, tak szybciej, dobra. Aha, czyli jeszcze sobie muszę zrobić siekierkę na drewno. Aj, nie. O, dobra.
Tylko że tu są te
Dobrze.
fileciki anchois, ale to można podać, nie?
Odkryłem to, że... Bo ja odhaczyłem kilka rzeczy na frapsie.
To jest bardzo, bardzo tani przepis.
No. Odhaczyłem.
Dwie cebule, puszka pomidorów, oregano, tylko by trzeba było czarne oliwki mieć, nie?
I wyszło mi <clears throat> bez spowolnionego tempa i TP wcześniej mi wchodzi spowolnione tempo. I przypomniałem...
I oliwa z oliwek. I przepis jest na ciasto drożdżowe, czyli drożdże, mleko, mąka, szczypta soli i 4 łyżki
Zapomniałem powiedzieć, że gram w ognia. Jeszcze zapomniałem powiedzieć wam, że gram na nowym komputerze. Już nie mam nie mam tego starego.
Takie coś.
Dobra, glina. Lecimy glina,
Placek z Ligurii.
A, na tym ciasto,
fajnie. Gramy nadal na tej zimie.
Te nadzienie się wkłada.
ale to na wierzch się
Ile gliny?
Tak.
kładzie, to?
I ono się ten placek tak zapada,
Przybił do góry.
Będzie jakaś może ozdoba?
bo on później się zapada.
A, i to się razem z
O
Ciasto nie
tym piecze.
kurde.
Tak.
Jaki żal.
To jest taki placek z Ligurii.
Dobra.
Włoska potrawa.
Okej.
Takie coś.
Okay. Zrobię sobie jeszcze jedną łopatę. Dobra. Okej. Patyczek. Dobra. Sprzedam workbencha. Okej.
Mamy pragnienia, ale
Tak. Nie nagrywam jej dobrze dźwięku z gry, ale to już chyba wam nie przeszkadza. I sorry, że krzyczę, ale... Taka strona głosu. <clears throat> Dobra. Tu sobie weźmiemy glinę jeszcze.
Dobra.
No dobra, mamy tyle. Tak powinno wystarczyć na fajną chatę. Dobrze. <clears throat> Tak zachowamy. O. To jeszcze rozbiję tu. O, będzie się wspnę.
nie ma nic. Wszystko jest mięso albo
Owca, dawaj wełny, dobra. Troszeczkę wełny dasz, nie? No właśnie, daj wełny, dobrze? Dobrze?
Dzisiaj na plażę.
Dobrze? Dzięki. <laughs> Tak, jeszcze jest drugi odcinek, zagrajmy w Minecraft Alpha. Jak widzicie, gram na tej samej alfie. Mam nadzieję, że seria będzie wam się spodobać.
Dobra, że tej gliny nie będę zbierał, bo jeszcze mi nie będzie wystarczyć w ogóle na te drewno. Dobra, zbieramy drewno.
Gliny nie masz, może ja mam kwasek, zobacz.
Dobra, pozbieramy drewno. Coś odkryłem, że mi wprawy wzięli filmy. No, mój pierwszy odcinek trwa 12 minut, jak widzieliście. 12 minut, no właśnie, 12 minut. Skonwertuję go w Videmuxie i wiecie. <clears throat> Będzie fajne. <clears throat> Dobrze, no, pokonałem już tak trochę strachu przed Herobrine'em. Chociaż on pewnie nie istnieje, nie wiem. Dobra, pozbieramy trochę drewna, no, w dzisiejszym odcinku i jeżeli mi się uda, zaczniemy budować nasz domek, którym my tu się osiedlimy. <laughs> Trochę byle jak to powiedziałem, nie? No właśnie, dobra, mamy tyle drewna. Spróbuję sobie przynajmniej zrobić już domek, ale na jakiej grafice gram? Fancy Farma. Mam dobrego kompa, to już na takiej grafice mogę grać. Dobra, bo mam nowego oczywiście. Wcześniej to nawet miałem obudowę głupią, a teraz to mam kurczę małą, ładniutką czarną, bo części małe, to wiecie. Jupi! Wow, to bolało. Właśnie, jeszcze musimy wypatrować kawałek węgla. Bo tutaj w ogóle minus alfy jest taki, że nie można było przytapiać ściętych drzew. No drzewek nie było można przytopiać na węgiel drzewny. No właśnie, to dla mnie jest wielki minus alfy. Ale dobra, gramy na tej wersji. Gramy, jakoś przeżyjemy. Poszukamy węgla. Dobra, sobie zbieramy drewienko. Drewienko to będzie na deski. No, sobie zbudujemy trochę chaty. Przynajmniej. Dobra. Na tamtym świecie co wcześniej tam grałem, tam usunąłem. A nie, sam mi się usunął, bo wtedy wziąłem na beta. No, wtedy to właśnie o, miałem już przygotowany węgiel, to ale musiałem sobie niestety ustawić na betę, bo mody są nawet fajne. Mody były nawet fajne. O, dobra. O, możemy trochę zacząć już chyba budowę chaty. No, ale jest wielki minus tego, że nie mamy węgla w ogóle. Więc jeszcze będę grał na Peacefulu. A kiedy znajdziemy jakiś kawałek węgla, zmienię sobie na normal. No, bo to nie może być tak, że potem będę chodził sobie, więc na przykład nie będę miał węgla i będę miał czarno w chałupie i potem wiecie. Potem mi przyjdzie na przykład z jakiejś nocnej wyprawy i tu zaraz patrzę, zombie, szkielet lub creeper. No, byłoby to głupie. <clears throat> <clears throat> No dobra. To dlaczego tak? Będę tak trochę oddychał, tak to wiecie, tak. Tak jak teraz, czekajcie. No jak będę tak oddychał, to no się nie zdenerwujcie, bo ja mam katar. Zdarza się katar. No dobra, dobra, no dobra. Pójdziemy sobie ściąć jeszcze jedno drzewo, żeby mieć tutaj więcej. Dobra, jeszcze pójdziemy ściąć jedno drzewo. Jak nie będzie starczyć drzewa, to jak nie będzie starczyć desek, to po prostu wiecie. No. Fraps mi podzielił części, tak to jakbym połączył te obydwie części. 12 z 6 minutami, pewnie mi by wyszło za dużo i wiecie, bym nie mógł już wsadzić tego na YouTube'a. Ja chcę wsadzić na YouTube'a, więc sorry, że nie wsadzę drugiej części, ale druga część była tego filmiku trochę, pierwszego odcinka była trochę nudna, bo noc była. A teraz spróbuję zrobić fajniej. Dobra. Ojej. A jeszcze wypatrujemy po jakichś jaskiniach, bo wiecie, w jaskini się czasami też znajduje jakiś kawałek węgla. Jezus Maria, przepraszam, ale słyszałem dźwięk jaskini. Znaczy, że gdzieś jest blisko. Jezus Maria. Już mi się tu kojarzyło, że gdzieś jest Herobrine. No to... Nie, przecież tego moda nie mam. Ale dobra, zwalczyłem już przecież ten strach, przecież. Nie mogę się cały czas bać Herobrine'a. Ha, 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 dzięki dźwięku. No, dzięki dźwięku, dzięki tobie odkryłem węgiel. Pff, mam węgiel, mamy węgiel, no. To przecież fajnie, nie? Patrzcie. Za dużo gadam. O, żelazo! Cave'ie, thanks! Już widzicie, ludzie, mamy już pierwsze nasze żelazo. Znaleźliśmy to tuż teraz węgiel. Ja że będę kończył serię Zagrajmy w Minecraft Alpha. To po prostu będę ją kończył w taki sposób, że po prostu będę niszczył swój świat. Jakoś spróbuję sobie skołować TNT. Ja nie będę miał TNT. Albo po prostu jak będziemy mieli coś z drewna, to podpalę to. Dobra, dzisiaj jeszcze do mnie brat czy się przychodzi, tak zdążę nagrać trzeci odcinek. Muzyczka leci. Podgłośmy sobie muzyczkę. Minecrafta troszkę. A, ta muzyczka jest moja ulubiona. Więc wiecie, podgłoszę sobie. A tak. W całym Minecrafcie to ta muzyczka jest moja ulubiona. Dobra. Z całego Minecrafta. No właśnie. To jest moja ulubiona muzyczka z całego Minecrafta. Nie wiem, co w ogóle to by nie byłby Minecraft bez tej muzyki. Pim, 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 pim. Ta muzyka jest taka jakby trochę kojąca. I właśnie taka <laughs> trochę Minecraftowa, nie?
No, akurat cieszę się, że Notch, że ten jeden tak, to po prostu, żeby stworzyć taką grę, to ten Notch to musiał chyba siedzieć z kilka dni lub tygodni nawet, lub nawet kilka miesięcy, żeby stworzyć taką grę, ale w sumie... No ale tak pewnie za dużo dni nie siedział przy kompie, skoro jak to pikselówka jest, ale fajna pikselówka, powiem szczerze, no fajna pikselówka, dorobiona. Realistyka realistyka tekstur to nie jest zbyt wielka, ale realistyką jest to, że kiedyś pradawny człowiek to zbierał węgiel na przykład, znajdował sobie kopalnię. Dobra, jasno. Przepraszam, ale przez przypadek nacisnąłem klawisz, chyba W i sam się ruszyłem i jeszcze przestraszyłem to Herobrine. Jeju. <laughs> Dobra. Dobra. Świnie. Krowa. Krowa. Znaczy, krowka. Pójdziemy po krówkę. O, mamy 29 węgla. Sobie przerobię trochę. O, słyszę owce. No, ta muzyczka tak jakby odzwyczaja Herobrine'a, właśnie. Ta muzyczka tak jakby daje, że z tego Herobrine'a nie trzeba się bać. Ale dobra, kończymy temat z Herobrine'em. Czasami go mogę poruszyć. Jeżeli znajdę coś bardzo ciekawego. Co się ciekawe z Herobrine'em. Pff. Na przykład owca. Nie, owca nie. Ale w sumie Herobrine czasami się potrzeba pod owca. I czasami jeżeli walniemy owcę, to potem ta owca może z nas spojrzeć z białymi oczami. Ja, to już okazało się, że to jest Herobrine. Dlaczego ja tutaj kopię, no? Przygotowuję sobie teren na chatę. No właśnie. Jeżeli mamy mieć chatę, coś muszę niestety mieć tutaj chatę. A później sobie znajdziemy inny teren. Ojeju! What the fuck? What the hell? Widzieliście to? Jakoś mnie zatrzymało. Jeju. Nie mówcie, że Herobrine atakuje mnie. Jeju, ludzie. Już zaczynam mieć bugi, jakie miał JJ. Co? No tak szybko zachodzi, jak żal, no. No niestety, czasami zachodzi. Dobra. Czasami jak będę mówił takie bliźniactwo jakby. No, chociaż cholera, to nie bliźniactwo, tylko choroba. Ale żeby nie paszyć. Znaczy, że nie paszyć, no. Po prostu nie będę mówił teraz tego słowa. Bardzo was przepraszam. Już więcej tak nie powiem. To powiedziałem tak dlatego, bo się przestraszyłem naprawdę. Myślałem, że mnie jeszcze coś pchnął. Że mnie jakiś Herobrine pchnął. Cześć świnia. Wiem, że będę sobie budował chatę. Wiem, żebyś chciał ze mną zamieszkać, ale wiecie, no wiesz, nie jesteś zwierzakiem domowym, no że chyba byś ci pozwoliła zrobić na schabok. Bym cię upiekł i potem bym cię zjadł, bym miał mało życia.
O ja, dobra. <clears throat> Oj, o nie, lol, lol, nie, nie mogę się ruszyć, lol, lol. Alfa chyba miała kilka bugów. Dobra, budujemy chatę. Tak, to będzie bez przyspieszonego tempa, bo ja mam problem z Movie Makerem. No i będę pewnie sam.